Ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Stray. Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. A więc tak, my lecimy i ostatnio zdobyliśmy ten defluxor, jakoś tak to było. E, dobra, i tym mogę otworzyć? Ło, no i nie ma zurków. Dobra, jeszcze jeden został, no i, no i dobrze. Ha, może się przegrzać. No jest ten pasek, a więcej tak szczerze psuje e, to włączanie tego co sekundę niż trzymanie tego, tak szczerze. Dobra, no lecimy. Nie ma tu zurków żadnych. Mogę wypaść? Nie, nie mogę. Słabo. No co się dzieje? Przełącznik nie działa. Cięto zasilanie. Co ja mogę zrobić? Tu coś mogę wskoczyć? Nie mogę, jedynie na to mogę wskoczyć. A tutaj to wygląda, jakbym mógł wskoczyć. Albo tutaj, nie wiem, a mogę tako? Nie. Yy, te beczki się przesuwały, nie? No i tako, no ale co te... Aha, bo... A, dobra. To mogę przesunąć, dobra, git. I tam jest jakieś czerwone takie, nie wiem. Zawsze jak są takie światełka, to tam jest przejście. Najmniej tutaj w tej grze, nie? Dobra. I tutaj, no ta, wiedziałem, że to coś będzie. O, zurki jakieś tu będą. Na... Mogę rozwalić jaja? Nie mogę. O, dźwignia jakaś. Co? Zurki wypuściłem. No ta, tu są zurki. O! O! O nie, ciebie, nie, szybko, nie! Rozładował mi się ten. Co jest? Uciekaj. Typie, uciekaj. O! Za dużo ich. I za dużo ich. Nie, co jest? Ła! Co jest? Za dużo ich było. No, niewiele brakowało. To prawda. To prawda, niewiele brakowało. Dobra, lecimy. Gdzie idziemy?
Dobra, dawaj. Otwieraj. Ło. Wow. Idziesz? Coś tu będzie zaraz. Te drzwi, to są drzwi do bazy? No to na pewno. To jak, to jak wy... Nie no, jak to będą drzwi do bazy, to ja nie wiem. To jak to było zbudowane? No serio, to pewnie będą te drzwi do bazy. Mówię wam. Nie. Co jest? To nie są drzwi do bazy, ej. Znaczy, niektóra logika... Dobra, no to to, to jest to. Dobra, no niestety... <laughs> Dobra, no nie wiem. Nie wiem, jak to było. Wejście do bazy, to nie wiem, jak to szło. O. Znalazł swojego tatę po długim czasie. Dokładnie to my znaleźliśmy, no ale no dobra, no. Można pokonać zurki, już wiecie, no i dobrze. Czemu mogę wejść do kanału? No dobry uczynek to raczej. E, kurde, bo... E, jak z kanałów, nie wiem. Będziemy mogli wrócić? Możesz do nie... Aha. No nie, to nie będę mógł wrócić. Ja chcę... Chyba że kiedyś to jeszcze. Nie, dobra, muszę jedną muzykę. Muszę jedną muzykę. Tylko którą? Mam trzy tylko. Aha. To słabo. Tylko trzy mam, to tą. Bez tytułu. Aha, czterdzieści cztery nuty. No to to będzie szybki chyba. Ała. Nie no, ała. Serio, ale... A. Nie wiem, ale mogę się położyć. Nie no, dobra, ale to jest fałsz. O Jezu. Nie, ała. Już, już, ja idę już. E, o nie. <laughs> Ty sobie tam graj. Masz najgorszą muzykę. No to co, chyba idziemy, nie? Jeszcze kiedyś może wrócimy tutaj. Ale nie wiem. No i co, nie zamyka? Dobra, zamyka. A jakbym... Dobra, ej, ja bym mógł stąd uciec, ale co wtedy by było? Gra by się zepsuła. Dobra.
Yy, w ogóle ja sobie tak biegnę, a gdzie jest Momo? Ona przez to... A dobra, tu jest. A ona się nie boi żurków w ogóle? Defluxor, a... Z Baltazar teraz mówisz? No dobra. Teraz z Baltazar, no to git. Spróbujemy. Dobra, lecimy. Dobra, kanały. Okej, git, git. Dobra, dopóki nic nie możemy zrobić, to muszę wam bardzo podziękować za siedemset subów. Bardzo wam dziękuję za ten wynik i co? No nie wiem, no bardzo wam dziękuję, że mi pomogliście. Już mamy siedemset, nie? Dobra, lecimy dalej z gierką. No i co? Się huśta ta łódka. Na serio, ona się huśta. Co już? Ha, jeszcze tutaj dalej. A, ale to chyba nie jest aż takie głębokie. Nie? Znaczy nie wiem. Ale nie wydaje się. Bo ja nie wiem. Nie wiem, no, no nie wiem, no nie wydaje się to za głębokie po prostu. Ale też nie za fajnie. No co? Mogę z tobą porozmawiać? Jeszcze? Nie widzę, że yy, możesz spojrzeć po drugiej stronie? Mogę chyba, nie? O, co to są? Jajka kolejne jakieś? Te, te może będę mógł, bo one są jakieś duże. Gdzie ja mam iść w ogóle? Ta, co jest? O! O! Dobra. Co to tutaj? Pewnie nie. Okej. Dobra, to jest ta dźwignia. Się brama otworzyła. Kolejna. Nigdy nie byłem tak daleko od slumsów, a dzięki twojemu towarzyszowi nawet się nie boję. No i dobrze, no.
Widzicie więcej? Chyba włączanie tego yy, zabiera ene- energii. Ech, gdzie my jesteśmy i czemu to jest tak jacie? Zurki, więc no. Aby nas nie zaatakowały, bo na takim małym obszarze będzie ciężka ta bitwa, muszę przyznać. No, no tak o, no, mały trochę jest to pole, ale, ale jest, nie? Dobra. Ale że te na górze nie zaskoczyły tutaj zurki, no dziwne. No tutaj coś będzie. Tu jest panel jakiś. Chyba że tam jedziemy, nie? Pły- jakie jedziemy? Płyniemy. Tutaj. No dobra. O, scenka jakaś. Dobra. Scenka. A co tu będziemy robili? Nie wiem. No chyba to otworzyć, nie? B dwanaście też sobie by poradził. By. Chyba. A, super. Zepsuła system. Cała ta wiel- wiekowa maszyneria to teraz złom ręczne otwarcie. No super, no ta. A jakie mam to ręcznie otworzyć? Powiedz mi. Co ja mam przejść, a ty tu zostajesz? Będziesz szukał drogi? No dobra, no dobra. Po... Nie no, serio? Szybciej zginąć chyba nie będę mógł, nie? <laughs> Rower. Dobra, no, no nie wiem, no chyba szybciej zginąć nie będę mógł, nie? Gdzie ja mam dalej iść? Nie, nie mogę. Przygotuj się, jak tu będzie milion zaraz zurków pewnie. Zaraz znowu będę, będę pe... O. Nie no, serio? Jak najdalej. Dobra, je... Eee, chyba nie chcę tu iść. To bardzo nie chcę. Nie no, mówiłem, że będę biegł znowu. To, to jest następne bieganie jak nic. Mówię wam.
Znaczy teraz ten bieg nie będzie aż taki straszny. Mam swojego towarzysza. A, dobra, nie będę biegł. Jakby... To jest dziwne, że chodzimy po rurach dalej, a się nie boimy, bo... Um, bo jedna rura się już zawaliła. No super. Nie no, serio? Dobra. Eee, wszędzie to jest. Do... Dobra. Okej. Nie no, serio to jest dziwnie. Pewnie wszystkich obudzę. E? O, super. O. Do widzenia. Ha. Co tu pamiątka jakaś będzie? Chyba nie. Ale śmierć tak. O. Dobra. Nie zginąłem. E, tu coś pewnie będzie, ale nie wiem, jak tam się dostać. Trudno, no. Ale nie, ja biegnę, ja się nie patrzę, bo zaraz pewnie każdy przyjdzie tutaj. Nie no, serio? Jeszcze więcej? O, oho. Nie no, co to za oczy jakieś? Co to jest? Czemu to są jakieś oczy? No super, tak, więcej. Więcej was matka nie miała? O, no super. Nie wiem jak iść. O, o, super. Nie wiem, biegnę przed siebie. O. Nie, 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 nie. Nie, zginąłem. No nie, co jest? Ja mam od... Ja miałem od tego uciec. No to, to, to chyba sobie żartują. Ja miałem od tego uciec. No ta na pewno. <laughs> Zabawni. <laughs> Jeszcze to na ich była z tyłu, nie? Pewnie. No nie, tutaj jestem. Serio? Dobra, biegnę przez siebie po prostu. Nie biję się z nikim. Biegnę przed siebie. Nic tu nie ma wartego. Biegnę po prostu. Nie. O. Chyba że trochę ich tutaj powstrzymam. Nie, gdzie ja pobiegłem? Ło. Dobra.
O, jest! O, uciekłem. I gdzie teraz? O, o, co jest? Jak ja to przeżyłem? O, co jest? Wszystko tutaj śpi. Jest zamknięte. To mi ja wolę sobie trochę zrobić drogi, bo później to mi będzie przeszkadzało. Przeszkadzało, przeszkadzało. Jeszcze to jakbym dosięgał. No i jest pięknie, dosięgam. Dobra. Mam trochę luzu, ale i tak chyba nie za dużo, bo zaraz i tak pewnie każdego obudzę, bo nie no serio, z dwóch stron będę, może będę mógł tak przeskoczyć. Zanim to otworzę, to przetestuję, ale nie mogę. Chyba że tak o. Nie dosięgam, ja cię. Serio. Dobra, biegnę już, biegnę, nie wiem. No, zwiedziałem. O! Dobrze, że ich pousuwałem tutaj. Bo teraz bym miał... No. U! O! Hop, hop. Jest, udało się. Ha! I co, zurki? Takie cwane nie jesteście i co? No i dobrze wam tak. No i łatwo z wami. Chyba że teraz jeszcze więcej będzie, no to, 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 to przepraszam. Biegnę, nie wiem, zaraz tu coś mi pewnie wyskoczy i zginę. Nie wiem, co, co, co tu jest? Tu coś będzie, na pewno. Oczy jakieś wielkie. O jacie. Ale oko. O nie, zurki. Nie no, co on robi? Nie no, przegrzeje się. No super, przegrzał się. Ja muszę z nim pewnie biec. No ta, wiedziałem. Ha. Nie no, serio. Po co on mnie zostawiał?
Ale jak ja go przegrzewam, to na szczęście on tak nie robi, ale teraz jest w ogóle jakoś dłużej przetrwał. O! Oho, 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 oho. Tro, to jest gorsze niż ten pierwszy bieg. Chyba był drugi też, no ta, był. Co później kulawy byłem chyba. Nie wiem. Albo to nie wiem, co to było. Było chyba takie. No było, było. Ha, łatwo z wami. Widzicie, ja tutaj mam... E, e, jeden przeszedł przy, pod bramą. Nie no. No jest. P dwanaście, żyjesz. Dobrze. Było ciemno, byłem sam... E... Aha, super. Zniszczył mi to. Nie wierzę. To za długo tego nie miałem, muszę przyznać. Ha. Ale bez sensu to jest, na serio. Co on zrobił? Po co? On w ogóle szedł beze mnie tam. Nie wiem. Miał dalej ten defluxor. Teraz to czym ja mogę się pochwalić? Latareczką? No latareczką za bardzo się nie pochwalę, bo po co mi jest latarka prawie. No, no czasami się przydaje, ale czasami to jest bardzo rzadko. He? Kto to jest? Czemu to są ludzie? Baladin. Yy, yy, Baltazar, dobra. Na szczycie wioski medytuję. M- mrowioska. A git, mrowioska. Fajnie mi wiedzieć, że jest takie coś jak mrowioska teraz. Widzę, że tu mają trochę więcej yy, roślinek niż na slumsach. Yy, którego asystowałem, któremu asystowałem. Był chory, to była jego... Yy, yy, był sam, co robił. Przesłał swoje wiadomości do komputera, ale nie, nie, yy, utknął na setki lat, aż pojawił się mały kot. Aha. Wygląda, jakby był jakiś... Czy więc to byłem ja, ja byłem tym naukowcem? Co? Był kiedyś... Nie no, serio?
O, aha. Dobra. E, no dobra, to było dziwne, ale no co, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. To, to było bardzo dziwne, ale na serio. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i, i subskrypcję na moim kanale. No i co? E, dziękuję, że oglądaliście. Wbijajcie na następne odcinki. To by było na tyle. Siema!